Ale mamy dzisiaj piękne słońce, plus jest 8 stopni podobno. Nie byłam jeszcze na dworze, muszę się schować do cienia aż, bo razi. A chciałam się z Wami <laughs> przywitać, więc witam Was, kochani, bardzo serdecznie w nowym vlogu. U nas dzisiaj przepiękna pogoda i mam nadzieję, że u Was też, bo po prostu ta pogoda sprawia, że czuję się fantastycznie. I ja już jestem na takim etapie, że strasznie nie mogę doczekać się wiosny. Strasznie, strasznie. Więc te promienie słońca wpadające do domu to jest po prostu coś wspaniałego i nie mogę się doczekać, aż tak będzie cały czas. Tęsknię już bardzo, bardzo za wiosną. Chciałabym, wiecie, wracać do domu i jeszcze cieszyć się tymi promieniami słońca, tak jak teraz. Uwielbiam to w tym domu, że właśnie jest słońce. Jak jest słońce, to ono w salonie jest cały, cały czas. Wpada nam do domu i świeci przepięknie. Uwielbiam to właśnie. No ale wiecie, no jak wracam do domu już z dziećmi, to jest koło 16, zanim wrócimy i tak dalej. Więc chwileczkę mija i zaraz już jest ciemno. Więc chciałabym właśnie cieszyć się dłużej tym słońcem jeszcze z dziećmi w domu. No ale jeszcze troszeczkę, jeszcze troszeczkę, mamy już marzec, co mnie bardzo cieszy, że ten czas tak mija. No, a później wiosna, lato. A i właśnie nie pochwaliłam się Wam. Zarezerwowaliśmy wakacje, więc <laughs> jestem taka szczęśliwa i nie mogę się doczekać. Jedziemy do Chorwacji. Rok temu nigdzie nie byliśmy właśnie ze względu, wiecie, na wykończenie domu i tak dalej. Trzeba było zająć się tym, a nie wakacjami. I też w wakacje się tutaj przeprowadziliśmy, więc no wiecie, na czym innym byliśmy skupieni, chociaż na wakacje bardzo chcieliśmy jechać i dzieci też bardzo chciały jechać. No ale potrzebowaliśmy wszyscy tych wakacji, no ale wiadomo, nie zawsze można mieć wszystko naraz. Czasem trzeba coś wybrać, no i tak się właśnie stało, że rok temu nie pojechaliśmy. Ostatni raz właśnie byliśmy 2 lata temu we Włoszech, a teraz właśnie jedziemy do Chorwacji. Już jesteśmy trochę właśnie stęsknieni Chorwacją, bo myśleliśmy, gdzie jechać, ale stwierdziliśmy, że w tym roku chcemy znowu wrócić właśnie tam, więc w lipcu jedziemy. Dobrze jest, jak się na coś tak czeka właśnie. Jak człowiek na nic nie czeka, to tak jakoś to życie leci i leci i no. Już niedługo właśnie, ja jestem w takim punkcie zawieszenia trochę teraz, w tym luty, marzec, to jest tak dla mnie, tak marzec już może troszeczkę lepiej, ale luty to był takie, wiecie, zawieszenie, styczeń, luty, że ja po prostu miałam dosyć <laughs> tego czasu. Już chciałam, wiecie, żeby właśnie było wiosna i chcę się zająć naszym ogródkiem, coś tam posadzić, coś porobić, Później właśnie jakieś rzeczy dla dzieci na ten ogródek, żeby miały co robić, żebyśmy mogli sobie posiedzieć tak właśnie z nimi. No i tak. Jestem bardzo pozytywnie nastawiona i nie mogę się doczekać, ale dosyć z tym gadaniem, kochani. Idę na zakupy, bo muszę właśnie jechać na zakupy dzisiaj, bo kompletnie nic nie mamy, kompletnie nic do jedzenia. Pustki w lodówce, jak nie wiem, ale naprawdę u nas jest bardzo, bardzo intensywny czas, stresujący dosyć, intensywny, ale mówię, jestem nastawiona pozytywnie, bo zbliża się po prostu piękny czas, jest piękne słońce, więc tak, nastawiam się pozytywnie. Jestem po zakupach podstawowych takich. Boże, jak ciemno, co się stało? Halo, halo, widać mnie w ogóle? <laughs> Chyba za jasno mój aparat ostatnio widział i się odzwyczaił od ciemności. Czekajcie. O, tak lepiej. A teraz przyjechałam do Empiku, dlatego że chciałabym kupić taką książkę tylko dla Klary i najlepiej, żeby to była jakaś seria, więc jeżeli znacie coś fajnego, to chętnie przyjmę wasze polecenia. Chciałabym po prostu, wiecie, żebym ja im czytam w ogóle, ale chciałabym taką książkę właśnie dla dziewczynki, żebym mogła czytać tylko jej i żeby ten czas właśnie tak z nią spędzać też osobno. Myślałam też właśnie, żeby dla Jasia coś takiego, ale dla Jasia wiem, co bym chciała kupić, a dla Klarci właśnie nie. Szukałam przez internet, ale nie umiem, więc idę zobaczyć tak stacjonarnie, co tam jest. To, co człowiek najbardziej docenia, to to, że ma tak blisko z auta do domu. Tak, Mila? Jakie słodziutkie kiteczki, Mila. Zrobisz mi coś do jedzenia? Dzięki. Mama głodna i chce piciu, no. Dasz mi?
No głodna. Dasz mi? Dasz mi jeść? Mili. Tak. Krzesełko? Posiadaj na krzesełku. Mila porysowała Jesiowi.
Tak.
Taki mój łobuz mały.
Mama się.
Don't wanna wake up, I might be dreaming. I might be dreaming. You're stirring things up, my heart is beating. My heart is beating. I won't let go, I can't say no. My heart is yours, so I say here we go. You do that something to me, you do that something to my heart. I give up, you won't stop.
O, chlebek.
I'm like a spinning top. You do that something to me, you do that something to my heart.
Lubię chlebek. Gorące, to muszę podmuchać.
I give up, you won't stop. And I keep spinning.
Nie? Jak gorące, to trzeba podmuchać.
See right through me, do that to me.
To podmuchaj mi, mamo moja. Moja mamo?
So let's do this, baby. You do that something to me, you do that something to my heart. I give up, you won't stop. I'm like a spinning top. Not used to do this, it ain't my style. It ain't my style. You see right through me, I don't wanna hide. No, I don't wanna hide. I won't let go, I can't say no. My heart is yours, so I say here we go. You do that something to me, you do that something to my heart. I give up, you won't stop. I'm like a spinning top. You do that something to me, you do that something to my heart. I give up, you won't stop. And I keep spinning. You see right through me, do that to me. So let's do this.
Tak, kochanie, właśnie tam. Ale jesteś kochana dziewczynka, że mi pomagasz rozpakowywać zakupy. Dziękuję. A dalej rozpakujesz zakupy? Co tam jest, no?
Co ty tam?
No, co tam jeszcze?
A,
Kotek jest? Głodny kotek jest. Głodny kotek, trzeba dać jeść, tak? Mila rozpakowuje zakupy, a w tym czasie mogę wam dokończyć to, co chciałam. To to, że właśnie człowiek docenia to, jak ma blisko, tak? Bo ja... Co, kochanie? To do lodówki trzeba dać. Bo ja doskonale pamiętam, jak mieszkaliśmy w bloku i ja musiałam po prostu wnosić zakupy razem z Milą, nie z Milą, z Klarą na rękach. Tutaj daj, wrzuć tutaj. To było Ciężkie. I jeszcze Jaś do tego na przykład nie chciał iść albo coś, wiecie, no różne rzeczy się odbywały. A tutaj mamy blisko, jak nawet coś zapomnę, to mogę po to wrócić. Jak mam zakupy, to najpierw daję dzieci do domu, później biorę zakupy, więc po prostu rewelacja. Nie ma Pepy, gdzie jest Pepa? Zgubiła się gdzieś ona, ciągle jej nie ma, nie? Lubisz to, Mila? Dać ci? No ja wiedziałam, że ty lubisz, już ci kupiłam, wiesz, specjalnie, bo ostatnio tak dużo jadłaś. Proszę. Tak, już, kochanie. Smacznego!
Don't wanna wake up, I might be dreaming. I might be dreaming. You're stirring things up, my heart is beating. Oh, oh.
Co tam jest, Mila? Co tam jest? Nic nie ma?
Nie ma.
Nie ma nic. Chcesz makaron? <laughs> Dawaj, patrz, robimy tak, bierzemy. <laughs> Super.
Mama,
Wsadzisz?
nie
No, po jednym. Po jednym będziesz wsadzała?
to.
To? Dobra, to wsadzaj. Sobie się ugotuje cały makaron do tego czasu, Mila, wiesz?
To mama.
To, okej. Ej, ty! Ej!
Asia pa, Asia, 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 pasia.
Musisz pokazać się.
Asia pasia, to ja pasia, Asia pa, pa, pa.
Serio? Mila coś wam chciała powiedzieć bardzo. Co chcesz?
Asia, Asia pa. Asia pa, nie mama.
Kawka od córci wypita w hurtowych ilościach, ale teraz czas na prawdziwą kawkę, już tutaj mam bazę, a teraz będę sobie piła mleko i ostatnio uwielbiam kawę z tym mlekiem, właśnie Alpro Barista Owies, mam je w pracy i po prostu tęsknię <laughs> za tym, żeby ją pić, więc sobie po prostu, więc lecę, robię sobie kawkę z tym mleczkiem, bo stęskniłam się.
So I say here we go. You do that something to me, you do that something to my heart. I give up, you won't stop. I'm like a spinning top. You do that something to me, you do that something to my heart. I give up, you won't stop. And I keep spinning. You see right through me, do that to me.
Chciałam się pobawić w latte art, jak to się bawia w pracy, ale to zupełnie inaczej się pieni mleko, jak się ręcznie pieni mleko, a w takiej maszynce no, robi się takie sztywne, jak takie sztywne, to już nic nie narysujecie na tym mleku.
So let's do this, baby. You do that something to me, you do that something to my heart. I give up, you won't stop. I'm like a spinning top. Giving it up, giving it up, giving it up, giving it up, giving it up. Oh, I'm like a spinning top. Giving it up, giving it up, giving it up, spinning top.
Wychodzę teraz <laughs> trochę ze swojej strefy komfortu, bo ja wiem, że pewnie dużo mam tak robi, ale ja się tym za bardzo stresuję. I zazwyczaj kąpałam się dopiero jak Dominik przyszedł, ale nigdy mi się nie chciało. Później szłam już tak, wiecie, zdenerwowana, że muszę się iść kąpać. No to wiecie, on wraca, to kończy pracę 21 lub 22, jeżeli to jest weekend. I wiecie, o 21 to on wtedy kończy pracę, ale jeszcze musi dojechać do domu. Ja kładę w międzyczasie dzieci i okazuje się, że o 22 powinnam się iść wykąpać, a jeszcze włosy powinny mi wyschnąć. Więc idę tym razem się wykąpać teraz. I jak jestem sama z dziećmi i oni tam są, bawią się, Mili włączyłam chwilowo bajkę, więc mam nadzieję, że zdążę. No będę szybko. Jakbym miała zostawić całą Milę, to mnie nie zostawiła, ale tam jest Jaś, tam jest Klara, <laughs> oni jakby co to przyjdą tutaj i mnie zawołają. Wiem, prawdopodobnie wiele mam tak robi, ale mówię, ja się bałam zawsze. Więc już nie gadam, żeby nie przedłużać i żeby zaraz się nie okazało, że nic z tego, bo Mila się znudzi z bajką, to idę szybko się kąpać. Trzymajcie kciuki, żebym zdążyła. Jak widać, wykąpana jestem i wszyscy żyją, więc jest sukces. Chociaż Mila wbiegła mi do toalety i zgasiła parę razy światło i musiałam wychodzić z tego prysznica i sobie zapalać, no to misja udana i będę tak częściej robiła.
Wish that I could stay in this moment forever, so I can hold you in my arms. I will carry you on my shoulders as long as I'm able. Scare the monsters under your bed. Deep and abiding liking for you is all I need. Until my heart gives in, I will do everything I can for you. You will grow up in the blink.
Cześć kochani, witam się jeszcze taka nieogarnięta, ale montuję właśnie tego vloga i doszłam do wniosku, że w sumie <laughs> zaczęłam Wam mówić o wakacjach, ale nic konkretnego nie powiedziałam. A więc właśnie chciałam Wam tutaj już pożegnać się z Wami, podziękować Wam bardzo serdecznie za oglądanie i za każdy komentarz, który zostawicie. Postaram się odpisać na jak najwięcej, na wszystkie najlepiej. No i tak, jeżeli chodzi o nasze wakacje, to tak jak mówiłam, jedziemy do Chorwacji. Troszeczkę bliżej niż zazwyczaj, troszeczkę do innego miejsca. Jedziemy tym razem na wyspę. Boże, i wiecie, ja nawet nie pamiętam, jak ona się nazywa. Coś na C. To jest obok Trogiru. Pewnie Wam napiszę to po prostu na ekranie. Koło Trogiru. Wybraliśmy takie miejsce, no żeby to jednak 100 km troszeczkę bliżej być, a nadal mieć te piękne plaże, tą piękną wodę. I też to jest taka fajna miejsce wypadowe, żeby pozwiedzać, a my też tak lubimy zwiedzać. Nie wiem, na ile będziemy w stanie, bo jednak jedziemy w takim czasie, kiedy będzie bardzo gorąco, bo jedziemy od 25 lipca do któregoś tam sierpnia, chyba 8, nie wiem, jakoś wychodzi 2 tygodnie po prostu, 14 dni, więc tak, jedziemy, nie mogę się doczekać. Dajcie znać, jakie plany u Was na wakacje, co w tym roku robicie i pamiętajcie, jeżeli nigdzie nie jedziecie, no to też nie ma nic z tym złego. My rok temu też nigdzie nie byliśmy, bo mieliśmy po prostu inne priorytety, inne rzeczy do zrobienia i tak czasem bywa. Nie każdy jeździ co roku na wakacje. My do tego dążymy, dlatego i właściwie byliśmy w poprzednich latach co roku gdzieś, bo bardzo nam na tym zależy, bardzo nam to, wiecie, pomaga oczyścić głowę, zresetować się Ale mówię, nie zawsze jest taka możliwość i ja to jak najbardziej rozumiem. No, a teraz już kończę, kochani, tego vloga. Bardzo Wam dziękuję za oglądanie i do zobaczenia w kolejnych. Pa, pa.
An eye and move out and be on your own.